Stasek przyszedł do chałupy po robocie, a nadurany był tak wściekle. Kie wpadł do tej chałupy, kie się wydarł. Kto tu rządzi w tej chałupie? E, pierwsze przelazła baba, za chwileczkę teściowa z wałkiem. No de kto, Stasiu, no de my, my tu rządzimy. I to chwała Bogu, to teraz baby, tak rządźcie, co by były dudki, bo Józek se całą wypłatę przepił.
Zajrzyjcie na stronę Góral Show.
Za górami, za lasami, za dolinami, pokryli się dwaj górale ciupagami.
Tam więcej informacji o imprezach, nagłośnieniu, oświetleniu, o biesiadach, eventach, zawodach sportowych.
Hej, górale, jelita się, dwa góralka, dwa warkoce, wita się.
Jak trza, to się i wesele obegro, a potem chrzciny. Tam tys ciekawe legendy, skecze, no i fajna muzyka.
Załany piwnicy, tańcowani spódnicy, Kozanice pięknie grać i na nóżki poziera.
Hej!
Kozanice pięknie grać i na nóżki poziera.